Siema, ja jestem Florsen i witam w kolejnym odcinku z Losowych Piątków, Piatków, jak to woli. W dzisiejszym odcinku będziemy grali Blok Ekipa Alkoholipsa, demówka. Kolega mi wczoraj, jak to nagrywam, powiedział właśnie, że jest jakaś gra demówka z Blok Ekipy, to sobie postanowiłem na Losowej Piątki sprawdzić. Pozdrawiam oczywiście tego Ancymona, więc klikamy. Nowa gra, nawet nie wiem szczerze, o co w tym chodzi, więc będę teraz wszystko na świeżo odkrywał. Nowa gra, Blok Ekipa Alkoholipsa.
Ale mnie nosi, żeby w coś ponawalać. Dobrze, że przed chwilą był wreszcie kurier z tym workiem treningowym, co go niedawno zamówiłem.
No.
Czekałem na niego z jakiś tydzień. Nie, dłużej, z 5 dni.
Okej. Okay. Póki co możemy chodzić o te dźwięki z Blok Ekipy. Tutaj jesteśmy w pokoju Spacona, jak widzimy. Dobra. Uderz, J. O kurde, żeśmy trzepnęli w ten worek. O, okej, czyli musimy wejść na coś. Zamontuj worek w pokoju. Powieś, J.
No i myk, wisi worek jak jajca wielbłąda.
<laughs> Ciekawe porównanie.
Tylko czy wielbłąd ma jajca? Dobra, mniejsza o botanikę, pora trochę ponapierdalać.
Chyba mają. Tak mi się wydaje, że mają. No to są ssaki przecież, więc raczej mają. Użyj lekkiego... Znowu J. Dobra, seria. Jezu, o Jezu. Już mi się nie podoba zbytnio sterowanie. Unik! O kurde, możemy uniki robić. Dobra. O kurde, żeśmy zniszczyli trochę ten worek.
Adrian!
O!
Co to za hałasy w twoim pokoju?
Jego matka jest.
Cholera, akurat stara musiała wrócić z zakupów. A nic, mama, worek mi spadł. Jakiś chiński łańcuch mi sprzedali.
Jak spadł? Sam chyba tego nie zrobił, co? Ty to byś wszystko psuł! Już ja cię nauczę szacunku do pieniędzy.
O kurde, chyba Spacon dostanie łomot
Chodź tu do mnie, ale już!
Ech, już idę, mama.
teraz, tak mi się wydaje. Ale póki co jakoś nie podoba mi się zbytnio, jak Spacon brzmi. Jakby brzmi jak Spacon, ale coś jest moim zdaniem nie tak w nim. Ale to tylko moja opinia. A, nie mogę uderzać. Oj, chyba dostaniemy łomot.
Całymi dniami się szlajasz po mieście, a jak już łaskawie jesteś w domu, to całe noce przed komputerem.
No.
Co ty tam robisz tyle czasu?
Albo w sumie może też dawno Blok Ekipy nie słyszałem, to
No te plany układam na siłkę. Treningowe.
może po prostu mi coś dlatego nie gra, lub nie wiem.
Tak? Od tych twoich planów to już się cała klawiatura lepi, a ja nowej kupować nie zamierzam.
Oj, chyba wiadomo, co robił z tą klawiaturą.
Za robotę byś się wziął. Śmieci wyrzucić. Worek stoi w kuchni pod zlewem.
Z rękoma, nie klawiaturą.
Już zaczyna śmierdzieć.
Na klawiaturę?
Tak, mamo.
Nie wiem. N. Dziennik zdarzeń. W dzienniku zdarzeń znajduje się... Niemożliwe. Sen o Warszawie. Ten poranek zaczyna się dobrze. Spacon wstał po strasznym koszmarze, oby to nie zapowiadało złego dnia. Statystyki. Mongolska meta. Ciężar winy. Ciekawa umiejętność, muszę powiedzieć. Dobra. Weź śmieci spod zlewu w kuchni. O Jezu, to w tą stronę. Tu jest kibel.
Nie, ale zapowiada się ciekawie, tak szczerze. Taka przygodówka z blok ekipy. Tego się nie spodziewałem. Tu będzie wal. A nie. Nie ma to jak uderzać, żeby wyjąć ten worek na śmieci spod zlewu. Naprawdę. Super, że to wchodziłem parę razy i <laughs> nie działało. A ta co się tak uśmiecha i stoi? O, widzę, że tu są jakieś frajerzy. Czemu te dresy w ogóle mają jakieś takie stroje? Mogę sobie pójść po prostu.
Gdzie ja idę? Przecież kontener na śmieci jest pod blokiem.
Okej. A czemu oni są tak ubrani? To ja nie wiem, ale coś jest nie tak. Tu jest zjeżdżalnia.
O, cześć tato!
Dobra.
Co tak późno wracasz z roboty?
Czemu on jest ogolony?
Robota u klienta trochę się przedłużyła.
Jezu, on się ogolił normalnie w Blok Ekipie, czy to po prostu jest taki
Coś ta pralka nie chciała współpracować.
Wiadomo, dłuższa dniówka poleciała i tata też poleciał.
jakby
W chuja z klientem, he he!
całkowicie inny
W jakiego chuja, Adrian?
dzień, nie wiem.
Normalnie praleczka naprawiona i śmiga jak nowa. Klient zadowolony. Fakturka wystawiona.
Definitywnie coś tu nie gra.
Czej, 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 fakturka? Wszystko z tobą w porządku?
Definitywnie.
Oj, synek, nie wygłupiaj się.
Czemu czuję, że to jakiś sen? Bo jest ogolony.
O cholera, zapomniałem przybić pieczątki.
Jakby pan Wiesio się stara, wystawia faktury.
Bez tego dokument jest nieważny.
Definitywnie coś jest nie tak.
Wracam do klienta.
Tak mi się wydaje.
To było dziwne.
O nie, Pawełku, tak rozmawiać nie będziemy.
Co znowu?
Oj.
Moją matkę kurwą nazwij, mnie chujem, wybaczę. Ale od Słowackiego to się odpierdol, bo zabiję.
<laughs>
Ale po co te nerwy, Hubert?
Definitywnie coś nie gra tutaj.
Lepiej sprawdzę, co się odwala u tych ziomeczków pod blokiem.
No dobra, już idę. Chciałem na zjeżdżalnię wejść. No.
Elo, mordy, co tu się dzieje?
O, uszanowanie, Adrian.
<laughs> Uszanowanie.
Może ty rozsądzisz naszą małą, prawda, dysputę. Pozwól, że zadam ci szybkie pytanie.
Jezu, kto mówi dysputa? Kto tak mówi?
Poezja czy jego pióra bardziej do ciebie przemawia, drogi prawda, Adrianie?
No.
Mickiewicza czy Słowackiego?
Jakiego kurwa słowiańskiego? O czym wy gadacie?
Kurde, miałem wybór, bo chciałem już sprawdzać, jakie były lektury.
Widzę, że kolega, <laughs> mówiąc delikatnie, nie grzeszy, prawda, oczytaniem, więc nie ma sensu go dołować. Hehe, aleś mu powiedział, Paweł!
O nie, tak się bawić nie będziemy. Od kiedy wy umiecie czytać? Gadać zaraz jeden z drugim, o co tutaj chodzi? Bo jak nie, to w mordę.
Koledzy, latte gotowa! Hubert, dla ciebie wziąłem na sojowym. Pamiętam o twoim problemie.
<laughs>
A co tu się dzieje?
To się dzieje, że wpierdol!
Definitywnie coś jest nie tak. O kurde. Jednak... O, fajnie, że w ogóle zmienia się i... Ała. Że zmieniają im się wyglądy, to jest fajne. Chwila, czemu on kolejny przyszedł? Taki sam. On wstał, czy... Czy oni się respią po prostu? Ja muszę trzech naraz pokonać? Hipsterskie dresy. Czemu oni się respią? Co to ma znaczyć?
Dobra, jeszcze jeden został. Dobra, no i trzech pokonałem.
Co tu się dzieje?
Musiałem trzech po prostu naraz.
Najpierw tata, teraz oni? Lepiej poszukam Wojtasa, może będzie wiedział, co robi.
Oby z nimi nic nie było źle. O kurde. Ten dźwięk. Ach, zarąbisty. I gdzie mam iść? Co mam tutaj? Kurde, ile tutaj miejsc będzie, a to dopiero demówka. Kurde, mogę do Kurde, i to może być naprawdę rozwinięte, iż pewnie będzie płatny niestety. No może gdyby za jakąś dychę, to bym się skusił wtedy, ale... Mam tu pójść, czy... No przesuń. Co ja mam kliknąć? Jak mam... A, dobra.
Do Wojtasa to raczej w drugą stronę.
Dobra, już rozumiem. Myślałem, że mogę kliknąć, żeby po prostu zrobić taką szybką podróż. O, mogę biegać, dziękuję.
Ty, kurwa, Spejson, ciebie coś pojebało, że się napierdalasz z naszymi ziomeczkami na rejonie?
No.
Chociaż oni zachowują się normalnie.
Księga ulicy mówi jasno, jeśli trafisz na silniejszego, przyjmij z pokorą wpierdol od niego. Także szykuj dupę, mięśniaku, pora na tęgie manto.
O Boże, Jędrzej, ale to zabrzmiało pedalsko.
Kamil, spierdalaj.
Nie kojarzę tych szczerze
Pytałem dzisiaj, czy chcesz zapodawać nawikę, to nie. Myślę sobie, dobra, a niech się tylko ktoś odezwie, ale mu wtedy powiem.
designów, więc mogą być nowe albo po prostu byli jako takie minor postacie strasznie.
Panowie, możemy już? Bo ja mam ważną sprawę i trochę mi się spieszy.
Jezu, ale beznadziejnie oni to zrobili, te cutscenki, bo widać, jak się to zmienia tak beznadziejnie.
Patrzcie, jaki niecierpliwy. Będziemy się napierdalać, kiedy ja wyrażę zgodę. Dobra, już!
O kurde. A? Masz z butelki jakiejś. O kurde. Chwila. Jaki to był przycisk? H. H. Masz pysk z cegły. J. Aha, okej, zostałem oskamowany. Dobra. Leżeć. Chwila, ich jest więcej nagle. Mogę po prostu ich zostawić. <laughs> Zobaczmy. No kurde, jaki oni mają zasięg? Ja byłem z 2 kilometry od nich. A to, że oni się respią co chwila, to też trochę głupie. No. Dobra. To tutaj, czy... Nie, dalej jeszcze. Siema Wojtas. Może...
Wojtas, kurwa mordo, powiedz, że chociaż z tobą jest wszystko w porządku.
Wygląda normalnie.
Co ty, Spejson, pojebawszy? Od tej mety ci znowu odpierdala?
No.
Wojtas, na szczęście to ty!
Ale te cutscenki mnie bolą.
No pojebało go!
Słuchaj, nie uwierzysz, co się stało. Mój tata był na robocie u klienta, co nie.
Póki co, zaraz wygląda to fajnie, ale też tak Trochę niedopracowanie.
I I on wystawił.
Może dopracowane, ale zarazem
No już! Wyduś to wreszcie z siebie!
Fakturę.
niedopracowane. Nie wiem, jak to określić właśnie.
O kurwa!
No właśnie, i to nie tylko on.
No widać po tych cutscenkach, że coś jest nie tak.
Inni też się zachowywali jakoś dziwnie. Zresztą chodź, przejdziemy się po Grochowie i sprawdzimy, ilu ludzi tak powaliło.
No. Pewnie po prostu jakiś...
Dobra, zwolnij, już idę.
Albo przestali <laughs> grać lub coś. Dobra, ile minut nagrania? 10. Jeszcze tak z 10 minutek powiedzmy.
No Wojtas, chodź, co się tak wleczesz?
Ile jeszcze tak będziemy łazić?
No. Czemu samochodem nie pojechali w ogóle?
Nogi mnie bolą.
Nie marudź, lepiej patrz tam.
O, kebab Alibaba.
Legia to jest tak zjebana, że myśli, że in vitro to pizzeria. W zasadzie to ich szydercza niechęć jest uzasadniona.
<laughs>
Nasza Legiunia nie radzi sobie ostatnio najlepiej. Chodźmy, koledzy. Argumenty tych panów są za mocne. Nie wygramy tej dyskusji.
Definitywnie coś jest nie tak.
Czekaj, kurwa Wojtas, słyszałeś to?
Nie wierzę. Spacon, pieśń bojowa i do ataku.
Albo przestali chlać po nazwie
Skuć ryje frajerom.
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy, to chuj mu w dziób.
Alkoholipsa, albo jakiś nowy narkotyk, który ich uspokaja. A, fajnie, że mam pomoc. Granatem jakiś rzucił chłop. Dobra. Chodź tu, frajerze. Dobra.
Wojtas, but mi się rozwiązał, weź mnie zamień na chwilę.
O. Kurde. Tylko że pewnie będę miał gorsze obrażenia teraz. Szkoda, że ich pokonałem już. To inna sprawa. No. No, dobra. No, ale ten zasięg to by mogli naprawić ich hitbox. Normalnie jak dbd są. Czyli zrąbane. Super, że musi... O, dobra. Mogę nareszcie jakiekolwiek obrażenia zadawać. Dobra, teraz to łatwo pójdzie. Nie, ale nie rozumiem tego. Po co oni się tak respią cały czas? To mi się nie podoba akurat. Wolałbym, żeby już te walki były trochę szybsze. Wiem, że pewnie, żeby gameplay był dłuższy lub coś. Kurde, ile wy macie tych śmieci? Kurde, jakieś śmiecie we mnie rzucają i nie mogę ich dogonić. Skąd ty masz te butelki? Dobra, zdychaj, frajerze. Jeszcze ktoś? Dobra.
Wojtas, czuję się jakoś dziwnie.
Już nikogo nie ma na szczęście.
No nie, tylko nie mów, że się czymś zaraziłeś od tych lamusów.
To nie to, po prostu czuję się, jakbym wszedł na nowy poziom spuszczania w pierdolu.
A, ci... Hej, to mi się akurat podoba.
W sumie to też tak mam, dziwne.
<laughs> To śmiesznie akurat brzmi. Dobra, zobaczmy statystyki. Życie. Wybierz plus przy statystyce, aby zwiększyć jej poziom. Szybko. Nie no, siła.
A Space On to chyba też mogę. Chwila, 1. Statystyki. O, no to oczywiście, że siła. Lecimy pod siłę. Wydaje mi się, że to najlepsza taktyka. No w sumie w takiej grze siła chyba może być serio najlepsza i wytrzymałość, żeby po prostu tankować i szybko ich powalać wszystkich.
Ale mniejsza. Musimy pogadać z Walem. O tej porze powinien być w robocie.
Oj, mechanik to będzie też pewnie dziki.
Miał mi zrobić przegląd Bawary. Może już skończył.
Oj, czuję, że coś z tym właścicielem tego mechanika będzie też dziki.
A tak w ogóle to od całego tego napierdalania zgłodniałem. Może ojebiemy jeszcze kepsa, zanim pójdziemy do warsztatu.
W sumie można.
Ciekawe, czy to będzie jako nowa mechanika, że po prostu będziemy się tak leczyć. Siema.
Dobry.
Dobry, dobry, ja wam dziękować, że wy pokonać te łobuzy. Oni od rana mi pod kebab stać i dużo krzyczeć o jebaniu Legii. Klientów odstraszać. A to niedobrze dla biznes.
Pan Turek.
Nie ma sprawy, panie Turek.
Oj, ale to mi bolą, naprawdę.
Takim lamusom spuścić w pierdol to czysta przyjemność.
No, może darmowy keps jakiś będzie?
No to chyba ja mieć dla was interes.
O, jaki interes będziecie mieli.
Jak wy spotkać na mieście jeszcze takie łobuzy, to wy ich pobić w moim imieniu.
A choć i będzie jakaś side misja.
Jak wy mi przynieść jakiś dowód, na przykład te ich szaliki, to ja wam to mocno wynagrodzić.
2,50.
Dobrze, panie Turek. Będziemy o tym pamiętać.
Obstawiam.
A teraz możemy złożyć zamówienie?
Ale jakie zamówienie? Wy dzisiaj za darmo dostać dwa kepsy na koszt firmy.
Wiedziałem, że będą darmowe kepsy.
I jeszcze raz ja wam serdecznie dziękować.
Ale I mean, komuś spuścić łomot za darmowego kepsa.
Smacznego!
Czemu nie korzystać? A i w sumie... No dobra. Nieważne. Dobra, handluj. Okej, czyli będzie tak... <laughs> Bardzo mi się podoba ilość pieniędzy tego Turka. Czy to można po prostu liczyć jako, że ma nieskończoność, czy po prostu bardzo dużo i jeszcze trochę? Bo to ma wiele znaczeń. J, C. Ekwipunek pod C, okej. H. Ale sterowanie jest okropne. O, siema Walu. Dobra, jesteśmy uleczeni, biegniemy, up. Ale widzę, że też strasznie mapka jest uproszczona. Na szczęście. Że po prostu jest mniejsza. Czy nie, bo warsztat nigdy nie był chyba tak blisko. W sumie nie wiem, nie znam jak ta mapa wygląda w tej animacji. To nie jest... Czy to jest pod kreskówkę pod tej animacji? O, <laughs> najprościej tak powiedzieć w sumie. Zobaczmy, co tu nie gra. Siema Wojtas.
Walu, mordo, nie uwierzysz, co się dzieje.
Walu znaczy się.
Niech zgadnę. Pan Wiesio dziwnie się zachowuje?
<laughs>
Skąd wiesz?
Widziałem go dzisiaj w warsztacie. Dogadywał z szefem szczegóły remontu jego łazienki. O wszystko go dopytywał. I taki był dziwny jakiś, ogolony i chyba trzeźwy.
No właśnie, to ogolenie mnie najpierw zdziwiło w szczególności.
Ale to nie tylko on. Po drodze widzieliśmy, jak nam jakieś zjeby Legiunie obrażały.
No.
A nasi stali jak te pizdy. Znaczy chuje. I tylko tego słuchali.
To pierwsze chyba bardziej by pasowało do nich, moim zdaniem.
Podejrzane. Trzeba się temu przyjrzeć. Najlepiej będzie zacząć od pacjenta zero.
O nie, Walo, myślisz, że to może być zaraźliwe?
Spejson, debilu, tak się tylko mówi. Musimy iść porozmawiać z panem Wiesiem i dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi.
Ale najpierw muszę dokończyć tę jedną robótkę, bo szef mi nogi z dupy powyrywa, jak znowu się ulotnię wcześniej z roboty.
Jesteś już wystarczająco mało, nic by ci to nie zmieniło, tak szczerze.
A jak Bawara? Śmiga?
A Bawarka?
Śmiga, śmiga, co ma nie śmigać.
No.
Zostawiłem ją przed warsztatem. Możemy nią potem pojechać do pana Wiesia.
O, wciskaj odpowiedni przycisk. Super, że mogłem przeczytać. S, W, S, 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 W, S, W, S, W, S, W. O, no i udało się.
Gotowe! Książkowe 100 tysięcy na liczniku. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Nie dziwne, zadbana fura. Widać, że tylko do kościoła było jeżdżone. Dobra, idziemy, zanim go kupisz.
Nie, ale z tymi głosami też jest coś nie tak, mam wrażenie trochę.
Do Bawary i rura na chatę Spejsona.
Ale to może mi się tylko wydawać. O! Podejść do Bawary, ale to sterowanie nie podoba mi się. Ja nie lubię właśnie w grach jest takie sterowanie, że czasami ciężko ogarnąć, co przycisk jaki robi w Mortal Kombat. Po prostu jak się gra w Mortal Kombat, spamowałem przyciski i robiłem byle co i działało. Dobra, jedź. Przesuń kamerę w prawo i kliknij Bawarę jeżdżąc, znajdującą się u celu twojej podróży. Nie umiem czytać ewidentnie dzisiaj. Ale szybciutko to było. W ogóle śmieszne jest to, że Spacon dalej jest okrwawiony. Super, że zjadłem nim kepsa i mi go nie wyleczyło. <laughs> Zostałem skołem na kebaba. Nie w kibla, tu co jest? A, to jest pokój Space. Serio taki layout był ich domu? Wydawało mi się, że mieli inny layout trochę. No, gdzie jest pan Wiesio? Diko Marsze, tanio i pod ręką. Mega okazję.
Dzień dobry, synku.
Siemano.
O, przyprowadziłeś kolegów.
Tato, nie będę ściemniać! Dziwnie się zachowujesz! Martwię się o ciebie!
Bardzo mi się podoba, jak ten Space jest taki okrwawiony cały czas.
Adrianku, o czym ty znowu opowiadasz? Jak dziwnie. Nigdy nie czułem się lepiej. Proszę pana, przejdę od razu do rzeczy. Od kiedy pan wystawia faktury za robotę? Ależ, Waldku, przecież nie można tak bez faktury. To by było nielegalne. A wszystko musi być eleganckie i transparentne.
Okej, imiona pamięta, ale nie pamięta...
O kurwa, pojebało go.
Ale nagle nie wiadomo czemu faktury wystawia itp.
Nic z niego nie wyciągniemy. Trzeba się rozejrzeć po mieszkaniu.
No pewnie jakiś narkotyk po prostu lub coś takiego obstawiam. Nie rozmawiaj, tylko uderz. O!
No, piwerko skitrane na czarną godzinę to chyba z tatą jeszcze nie jest tak źle.
Ale to jest piwo zero.
Nie byłbym tego taki pewien.
To jest pyskie.
Przecież to pyskie normalne.
Spejson? Byłoby prościej, gdybyś umiał czytać, to jest piwo bezalkoholowe.
Było pyskie normalnie? Nie kojarzę tej nazwy.
O Boże, tato, coś ty zrobił! Pewnie pomylił się w sklepie.
Oby tak było. Ale na wszelki wypadek przeszukajmy mieszkanie. Może znajdziemy ich więcej.
Z ciekawości... Pod C jest ekwipunek. <laughs> Z ciekawości, jakie to ma staty? Mogę sprawdzić. O! Zero alkoholu, zero smaku, zero tradycji.
A wypijmy. Dostaniesz obrażenia? Nie dostał. Serio nie dostał obrażeń? Żal. Ach, nie ma to jak uderzać wszystko, żeby po prostu cokolwiek zbierać. A, no tak, tu byłem. To tutaj. O, kibel. W kiblu piwo schować to trzeba mieć łeb. To jeszcze pozostaje pokój Spacona. Tu jest worek. A, mamy skonfrontować go. To chyba już znaczy, że poszukaliśmy wystarczająco. Dobra, rozmawiamy.
Panie Wiesiu, znaleźliśmy u pana piwo zero. Niech nam pan wyjaśni, co się dzieje.
No to jest trochę już podejrzane.
Walduniu, przecież to tylko piwo. Każdemu raz na jakiś czas zdarzy się wypić jedno czy osiem.
O, to brzmiało normalnie, że 1 czy 8.
Panie, ale to jest piwo bezalkoholowe. Piwo jak piwo, nie widzę różnicy.
Ale to już nie jest normalne.
Tego się obawiałem. Wiem, czego teraz mu trzeba.
No.
Prawdziwych procentów.
Może ogarnie się wtedy. Kup prawdziwy alkohol w monopolowym. Dobra, ale wydaje mi się, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Jest ponad już lekko 20 minut, parę sekund. Gierka zapowiada się ciekawiej, ale mam nadzieję, że pozmieniają parę rzeczy, gdy wyjdzie pełna wersja. Na pewno te cutscenki, bo mnie bolą te zmiany, te po prostu zmiany klatki jakby. Dosłownie to jakby była jedna klatka i się nagle zmieniał na inną klatkę, gdy ktoś inny mówi i zapomnieli zmienić jakby animacji postaci. Nie, nie, jakby zapomnieli... No w sumie teoretycznie tak, jakby po prostu miały inne postacie animacje, inne stanie itp. Ale dobra, mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się w następnym odcinku kiedyś. Bye bye!